Mamy 14:29. No kochani, przyszła czarna paczka. Czarna paczka z puszkami. I nie wiem od kogo. Jacuś, Pieszczoch i tam dalej Piszczałka. A tutaj mamuśka. Mamuśka Kicia. Suchą karmę zajada. A tu Boluś krzywousty. Tak, Boluś? Kiciulek? No. I przyszła paczka. O, to jest właśnie ta, rozpieczętowałem już, żeby zobaczyć, co tam jest. I są 24 puszki karmy mokrej Dolina Noteci Rafi. I nie wiem od kogo. Nie wiem od kogo, ale dziękuję temu darczyńcy. Myślę, że się może objawi w komentarzach. Także dziękuję bardzo. Darczyńco, to jest karma, którą kotki lubią. Dolinę Noteci. Także będzie im smakowało. Także dziękuję darczyńco w imieniu kotków i w imieniu własnym. Także dzięki. Dzięki, dzięki, dzięki. Nie Boluś, nie Jacuś, nie mamuśka. No.